Marcin Naruszczka po kolejnej, nie, po kolejnej obronie tytułu, w każdym razie kolejnej walce o pas.
No. Po raz, teraz druga obrona.
No więc właśnie, druga obrona, dobrze, już, już widzisz te, te emocje tak mi się wdały, ty założyłeś okulary, bo ślady tej walki widoczne.
No, widać, no tam trafił Paweł tam ze trzy razy.
No, no właśnie, to był rewanż za pierwszy pojedynek, który był twoją walką powrotną po jakimś tam okresie przerwy. Teraz znowu z Pawłem Brandysem i rok temu.
Równo, równo.
Równo. I tu widać, jak się wszystko przez ten rok zmieniło. To nie tylko chodzi o twój rekord, ale również o tą samą, o tą samą walkę. Poczekamy chwilę, ktoś dzwonił. Dobra, już przestał.
Mirek. Mirek dzwonił.
Ale co, że będzie płacił?
Nie, że będzie? Nie, on mi dobrze płaci.
A, no to bardzo dobrze w takim razie. To się rozlicza się na bieżąco, ja rozumiem.
No wiesz, o to bilety zabieram.
A, to fantastycznie w takim razie. Słuchaj, to jeśli chodzi o rozliczenia, to już wszystko wiemy. Jeśli chodzi o pojedynek, to jak tak teraz sobie tak spokojnie oceniasz go?
Wiesz co, no powiem ci, ciężki pojedynek. Paweł był naprawdę dobrze przygotowany kondycyjnie. Nie spodziewałem się, że będzie tak mocno przygotowany. Ma mega twardą głowę, bo naprawdę parę było przycelowanych tych ciosów, nie było młynków tam i naprawdę stał, nie? Bo wszedł sierp, to Haratyka z butów wyrwało. A na Pawle to nie zrobiło za bardzo wrażenia, nie? I naprawdę, no, mo mocno, mocno ma głowę i mocno bije, nie? Naprawdę mocno, bo dwa razy mnie trafił i go widziałem w trzech odsłonach.
No właśnie, bo było widać, że, że, potrafi, że potrafi rzeczywiście mocno przyłożyć.
Potrafi, potrafi. No to mówię ci, że dwa momenty miałem, trzy, trzech widziałem Pawłów.
Trzech Pawłów, no to już mogło być rzeczywiście, to już hardcore jest, ale mimo wszystko, ty widziałeś trzech Pawłów, ale on też miał takie momenty i to też to było widać, że pewnie tych trzech Marcinów gdzieś tam mu się przed oczami pojawiło.
Żeśmy wzięli męską walkę, poszliśmy. Eee, no, to, to taka była męska walka, tak? No to kurczę, on próbował, ja próbował, tam wiesz, nikt nie kalkulował i no, takie było jak było.
Powiedziałeś, że nikt nie kalkulował, ale mimo wszystko jednak ty realizowałeś pewien plan, który, tak jak słychać było, przede wszystkim ten lewy, który gdzieś tam funkcjonował, nie wpadanie, nie podpalanie się, nie, nie, nie pójście takie bardzo konkretne za ciosem, raczej, raczej, raczej spokojnie. I to tak właśnie wyglądało, taki spokojny pojedynek, aczkolwiek spokojny w tym sensie, że bez, bez takich jakichś ataków nieprzemyślanych, bez chaosu.
Wiesz co, no ciężko byłoby iść na chaos, bo to jest dziesięć rund, dziesięć minut pierwsza runda, tak więc wiesz, e, ja nie ukrywam, że Mirek Okniński w narożniku to jest plus pięćdziesiąt procent dla mnie, bo on mi rozłożył te siły i dzięki niemu to kondycyjnie wyglądało ok. No bo my się znamy długo, długo i on wie, jakie, on widzi po mojej postawie, po, po moich oczach, po moim e, poruszaniu, na jakim etapie wyczerpania fizycznego jestem. Tak więc Mirek naprawdę tutaj robi robotę, to jest taki człowiek, taki mistrz z narożnika, który to walką kieruje, a ja to wykonuję jako taki rzemieślnik.
Dobra, no znowu Mirkowi się pochwały zebrało, ale jak się rozlicza, to się nie dziwię. No w każdym razie...
Ja to nie rozliczam, on jest po prostu dobrym trenerem, dla mnie najlepszym w Polsce i to tam nie doceniał, nie, na pewno nie jest doceniony, bo dlatego, bo jest kontrowersyjny, ale Jest naprawdę najlepszym trenerem w Polsce.
No to w takim razie, zostawiając wątek trenerski, ten pojedynek z Haratykiem na F E N rzeczywiście troszkę rozbudził niektórych oczekiwania, że Marcin Naruszczka tutaj może faktycznie jakoś wejść, znowu uderzyć przed czasem, skończyć wszystko. Wygrałeś tę walkę i, i chyba mimo, że tak się ona nie skończyła jakoś efektownie, może mhm. w taki sposób jak na F E N, chyba jesteś niezadowolony.
Wiesz co, no jestem zadowolony, bo, no bo z każdej walki wygranej musisz być zadowolony. Przede wszystkim jestem zadowolony, bo tam już powoli zaczynają mi ręce pracować. To jest zasługa też Jacka Kucharczyka, tam trenera naszego, który współpracuje z, tutaj z, z nami. I już powoli te ręce zaczynają boksować. Nie ma jeszcze, trochę brakuje timingu, tego wyczu-, takiego, tego, tej, tego ułamka sekundy. No ale co, no już tam powoli progres jakiś tam powo-, po, powoli, powoli jak żółw do przodu idzie.
<laughs> Żółw do przodu, ładnie powiedziane, z takim delikatną skromnością, niepotrzebną zupełnie, bo to nie dzisiaj, dzisiaj to było trochę szybsze tempo niż żółwia, muszę przyznać, było widać ten postęp, no ale to jest moje zdanie. W każdym razie ym, mówiłeś przed tą walką, że teraz wreszcie trochę odpoczynku, trochę wreszcie relaksu, trochę wreszcie zejścia z maty i nie patrzenia na nią, tak? Rzeczywiście teraz będzie?
Wiesz co, no tak nie do końca, bo tam, tam, tam nie rozmawiajmy o zawodowych sprawach, bo tam to, to, to akurat jest w ogóle <laughs> trzeba zapierdalać, że tak brzydko powiem. E, dziękuję firmie Risk, e, która, w której pracuję i dzięki której mam no, solidne pieniądze, za które mogę, kurde, sobie tam trenować i się nie martwić, czy będzie co, co, gdzie ten chleb, za co chleb kupić. A czy ucieknę z maty? No na pewno trochę odpuszczę M M A. Boksu nie mogę za bardzo odpuszczać z tego względu, że ja już mam tam tych swoich lat i ja muszę cały czas to rozwijać, tak więc boks cały czas będzie tam robiony. Zapasy tak samo, bo to jest podobny schemat. Odejść od zapasów miesiąc czasu to jest zbyt długo, bo to później trzeba miesiąc do tego dochodzić, do tego, co się nauczyło. Odpuszczam M M A na pewno, lżejsze treningi, może trzy w tygodniu, cztery, a nie siedem, osiem. Tak więc tak trochę bastuję.
Dobra, to w takim razie Marcin Naruszczka trochę bastuje, a pewnie pojawi się znowu, tak jak już też rozmawialiśmy, znów w walce jesienią najprawdopodobniej w Warszawie na, na Torwarze, albo jeszcze może gdzieś jakieś inne organizacje, które też po ciebie sięgają.
Znaczy ja to tam jestem z Fenem z, związany. No nie ukrywam, no, że jak mi tam o pas by zaproponowano walkę, to no, może bym się skusił, bo po pierwszej tej walce e, z Rafałem Haratykiem, Rafał Haratyk, e, ja miałem być jego przepustką do walki o pas, tak słyszałem z kuluarów. No ja go za, zastopowałem. Teraz tutaj biję się z Pawłem, e, cztery, powiedzmy to tak na dobrą sprawę, to cztery rundy, czyli prawie mistrzowska, prawie mistrzowski bój pięciorundowy na Fenie. Czyli też włodarze mogą podpatrzyć, że coś tam, coś tam się dzieje, że dam radę taki, taki bój stoczyć. No zobaczymy, no to jest wszystko do ustalenia, tak. To, to pozostawiam akurat Mirkowi do, do przemyśleń.
Czekamy w takim razie na rozwój wypadków, czekamy jak się wszystko ułoży, jeśli chodzi o twoje występy, no i życzymy udanego wypoczynku, choć jak sam mówisz, służbowe obowiązki nie zawsze pozwolą, żeby odsapnąć tak jak się chce.
No nie, nie, nie. W, w,
Gratulacje od organizatora, jeszcze Paweł Nastula.
dokładnie, w, w, we wtorek do pracy. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy ci również.
Ja coś.
Dzięki.